Rok dwa tysiące siódmy był bez wątpienia bardzo dobry dla graczy. To wtedy wyszły takie klasyczne produkcje jak Portal, Stalker Cień Czarnobyla, Uncharted, Mass Effect, Wiedźmin, Lego Star Wars Complete Saga, Crysis, czy chyba najlepsza z nich, i nie jest łatwo mi to przyznać, pierwsza gra z serii BioShock. Choć o tym, która gra zasłużyła sobie na miano najlepszej roku dwa tysiące siódmego, można by dyskutować bardzo długo, do czego zachęcam w komentarzach, to w tym filmie chciałbym skupić się na samym BioShocku, jego rozgrywce, historii, lore, oprawie audio i wideo oraz jego wersji zremasterowanej. A zatem wyposażcie się w klucz francuski i łapę do strzelania błyskawicami, bo już za moment zejdziemy na morza dno, by przekonać się, o co chodzi w grze BioShock i jak w ten tytuł gra się współcześnie. Zapraszam. Na początek cofnijmy się parę lat wcześniej, do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. W roku, kiedy mi przyszło pojawić się na tym łez padole, pojawiła się także gra System Shock dwa, nad którą pracował między innymi Kevin Levine we współpracy ze studiem Irrational Games. Gra zebrała bardzo pozytywne recenzje, zgarnęła parę nagród, ale nie sprzedała się zbyt dobrze. W czasach, kiedy finansowanie uzależnione było od wpatrzonych w słupki sprzedaży facetów w garniakach, zdobycie kasy na kolejną lub podobną grę względem System Shock dwa nie było proste, a czasami było wręcz niemożliwe. Więc trójki nigdy się nie doczekaliśmy. Co wcale nie oznacza, że twórcy nie kombinowali i w końcu znaleźli sposób na wydanie duchowego następcy System Shocka. Bo musicie wiedzieć, że BioShock oryginalnie był jedynie modelem, w którym trzy, no powiedzmy, podmioty wchodziły ze sobą w interakcję. Byli to kolejno drony, które posiadały pewien pożądany surowiec, ochroniarze, którzy chronili drony i zbieracze, którzy chcieli owy surowiec wykraść. W samym BioShocku te role pełnili kolejno siostrzyczki, tatuśkowie i genofagi, w angielskiej wersji zwanymi także Splicers. I to z tym modelem rozgrywki autorzy System Shocka chodzili po wydawcach, starając się wcisnąć komuś ten pomysł. Szczęśliwie udało się dogadać z dwa K, które dało twórcom bardzo wiele wolności twórczej. Z kolei ta wolność zaowocowała grą będącą w wielu miejscach rozwinięciem koncepcji System Shocka. Pojawiły się między innymi elementy rozwoju postaci, retrospektywna fabuła poznawana przez audiologii, moce czy wreszcie klimat grozy. Zatem, jeżeli szukacie oryginalnej inspiracji dla BioShocka, to System Shock był dla twórców głównym źródełkiem. A propos BioShocka, przejdźmy w końcu do samej gry.
Na naszym fanpage'u pisałem już chyba o tym z dwa razy, ale powtórzę się raz jeszcze. Uwielbiam to, w jaki sposób zaczyna się BioShock. Lecisz samolotem, dostajesz krótką zajawkę, dosłownie strzępki informacji na temat bohatera, które i tak nie mają na razie sensu, po czym rozbijasz się w pobliżu podwodnego miasta Rapture, które niedawno trafił szlag. Chwilkę później możesz już walić kluczem po głowach oszalałych kreatur, razić je prądem czy traktować ogniem z pukawki. Nie ma tu jakiegoś rozczulającego intra o przeszłości głównego bohatera w stylu Fallouta cztery. Po prostu weź tą broń i strzelaj. To powiedziawszy, to nie jest tak, że gra jest jakoś uboga w fabułę czy lore. Jest dokładnie na odwrót. Jednak ich poznanie wymaga od gracza nieco cierpliwości i nikt tu nie sprawdza, czy osoba grająca na pewno zapoznała się z potrzebnym jej kawałkiem tekstu. Jeżeli coś pominąłeś, to twój problem i takie rozwiązanie, choć może wydawać się nieprzyjazne, to działa, bo grając zwyczajnie ma się ochotę poznawać każdą informację, jaką tylko się da. A to dlatego, że i samo lore jest po prostu ciekawe, ale także ponieważ odkrywa się przed grającym w bardzo wyważonym tempie. Tak naprawdę rzadko kiedy dostajemy cokolwiek wprost, a częściej to my sami musimy połączyć w całość strzępki wypowiedzi osób postronnych, które swoją drogą postrzegały minione wydarzenia na różne sposoby i niejednokrotnie przedstawiały zgoła odmienne poglądy niż inni. A że całość fabuły przedstawiana jest poprzez audiologii, to w grze nic tak naprawdę nie przerywa nam zabawy. I bardzo dobrze, bo gra ma swoje starannie zaplanowane tempo, którym warto podążać. Zresztą sposób, w jaki rozgrywka płynnie przechodzi z szybkiego shootera do atmosferycznego horroru, też robi nie lada wrażenie. Chociaż ja akurat czasami miewałem momenty, gdy to sztuczne spowolnienie chodu bohatera wydawało się nieco bezzasadne. Niemniej jednak przez większość czasu robi to bardzo dobre wrażenie. Przez właściwie całość zabawy biegamy z gnatem, kluczem francuskim lub własną ręką wyposażoną w nadludzkie modyfikacje. Gra jest więc z zasady strzelanką i to taką dosyć staroszkolną. Potyczki mają dużo dynamizmu i momentami można tu nawet unikać pocisków poprzez bieganie. Samo strzelanie wydaje się dobre, chociaż ze mnie akurat żaden ekspert, bo jeżeli chodzi o gry z pistoletami, to najwięcej czasu spędziłem chyba w Fallout New Vegas, no a wszyscy wiemy, że strzelanie zdecydowanie nie było największym atutem tamtej gry. W każdym razie, ciekawsze niż same spluwy wydają się modyfikacje genetyczne, które możemy wszczepić bohaterowi. Te dzielą się na parę kategorii i są co do zasady zamaskowanym systemem rozwoju postaci. Niektóre więc pozwalają na przykład lepiej hakować, a inne potęgują nasz potencjał bojowy. Jednak na pierwszy plan zdecydowanie wysuwają się te moce, z których korzystać możemy aktywnie w trakcie walk. To one pozwalają nam na przykład podpalać, razić prądem czy zamrażać przeciwników, ale też rzucać przedmiotami czy wysyłać rój wściekłych pszczół na grupę adwersarzy.
Sporo tu różnorodności i oczywiście każda z mocy może łączyć się z pozostałymi, ale także oddziaływać na środowisko gry. I tak, ogniem rozmrozimy lód i podpalimy plamy z oleju, prądem porazimy kałużę, by ranić przeciwników w niej się znajdujących, a telekinezą rzucimy butelką z gazem. Zdecydowanie, jeżeli chodzi o bojowe skille, to jest w czym wybierać i to bardzo cieszy, podobnie jak przemyślany design map i przeciwnicy. Mimo że Rapture to głównie korytarze i przedsionki, a tylko czasami większe sale, to grając zupełnie nie czuć nudy. Jest wręcz przeciwnie, bo każda lokacja jest inna, ale w taki mądry sposób. Mam na myśli, że czuć, że to ta sama gra i że tak naprawdę tniemy wciąż tych samych genofagów w raptem paru różnych wariacjach, ale te wszystkie elementy na tyle często przecinają się w różnorodny sposób, że nie czuć tu jakiejś powtarzalności. Oczywiście pomaga tu długość gry, kilka do kilkunastu godzin, chociaż to nie tutaj szukałbym źródła. Gameplay w BioShocku działa jak dobrze naoliwiona i precyzyjnie wykonana maszyna, gdzie wszystko jest na swoim miejscu, ale jednocześnie nie ma jakichś przekombinowanych rozwiązań. Zatem co z tego, że tego samego Splicera zabijałem już tuzin razy, skoro tym razem czai się na mnie z wysokiego sufitu, kiedy ja zastanawiam się, jak przejść obok ustawionej nieopodal wieżyczki. Albo kiedy na sam dźwięk charakterystycznego tupania tatuśka przychodzi mnie gęsia skórka. W takich momentach nie ma znaczenia, czy pokonałem już tego przeciwnika wcześniej, wtedy znaczenie ma tylko to, czy uda mi się go zwyciężyć ponownie. Tatuśkowie i towarzyszące im siostrzyczki to zresztą bodajże jedne z najbardziej charakterystycznych przeciwników w grach w historii, co wynika z faktu, że powstali na splocie genialnego designu wizualnego, rewelacyjnych rozwiązań gameplayowych i doskonałego, mrocznego lore. I to jest chyba dobry moment, by zaczerpnąć nieco z lore BioShocka. I jak zwykle postaram się wszystko powiedzieć bez spoilerów, chociaż na pewno odkryję przed wami rąbek tajemnicy, który typowo poznajemy gdzieś w pierwszej połowie gry. Jeżeli więc jakimś cudem uniknąłeś podstawowej wiedzy na temat historii gry i chcesz uniknąć wszelkich spoilerów, to przejdź do minuty wyświetlanej w tej chwili na ekranie. A dokładniej o historii w BioShocku opowiem w innym filmie, który jeżeli już jest dostępny, to wyświetla się na ekranie. A zatem, backstory BioShocka rozpoczyna się wraz z narodzinami Andrew Ryana, późniejszego założyciela Rapture i wściekłego kapitalisty, którego poglądy wpadają do nurtu obiektywizmu na modłę Ayn Rand. I tu musimy zrobić małą dygresję, by w pełni zrozumieć tę filozofkę. Jakiś czas temu Liduch z Krypty T V nagrał film, gdzie poruszył ten temat, który mogę śmiało polecić, ale ja postaram się nieco rozszerzyć podane w tamtym filmie informacje o samej filozofii.
Zatem Ayn Rand przyszła na świat w radzieckiej Rosji i tam zdobyła szerokie wykształcenie, a następnie wyemigrowała do Stanów, gdzie popularność zdobyła pisząc sztuki teatralne i książki. Ostatnie lata życia Rand poświęciła na rozwój swojej autorskiej doktryny – obiektywizmu. Z kolei ów obiektywizm łączyć miał w sobie realizm metafizyczny i epistemologiczny, czyli badający relacje poznania i rzeczywistości. A tłumacząc z filozoficznego na nasze, Ayn Rand chodziło o to, że świat oparty jest na faktach, które nie dyskutują z człowiekiem i są obiektywne wbrew jego woli. Należy się więc wystrzegać bogów, czy w ogóle jakichkolwiek mistycznych doświadczeń. W przeciwieństwie do chyba każdego znanego mi filozofa, Ayn Rand nie pozostawia pola do dyskusji. Jak zauważa doktor Ralf Puhl z Uniwersytetu w Salzburgu, jej filozofia jest całkowicie wprost, bo nie ma tu jakichś odcieni szarości, a wszystko przekazywane jest, no właśnie, wprost. Ayn Rand pochwala indywidualizm i atomizm społeczny oraz broni leseferyzmu gospodarczego. Często nadaje się jej zatem łatkę libertarianki, choć ona sama nigdy się za taką nie uważała. Dla Ayn Rand samo życie jest niewystarczające. Jej zdaniem należy dążyć do ucieleśnienia w sobie cech idealnego człowieka i musi to być wybór świadomy. W filozofii Ayn Rand przeplatają się różne wartości, które miałyby pasować do tego obrazu idealnego człowieka, jednak odłówmy trzy z nich i na razie skupmy się na nich, bo mam wrażenie, że dosyć całościowo przekazują wizję Ayn Rand. A tymi wartościami są wolność, spełnienie i indywidualizm. Realizacja tych wartości ma sprawić, że człowiek w pełni realizuje w sobie człowieczeństwo. Oczywiście te wartości można pojmować w różnoraki sposób i perspektywa samej Rand nieco różni się od naszej współczesnej. Zatem spróbujmy je sobie rozpracować. Wolność u Ayn Rand określiłbym jako pewność jednostki, że jej życie nie podlega wpływom nikogo z zewnątrz. W tym sensie chociażby religia jest z perspektywy Rand godna pogardy, bo wiele wyznań, chociażby chrześcijaństwo, składa obietnicę życia wiecznego w szczęśliwości w zamian za cierpienie doczesne. A że zdaniem Rand życia poza doczesnego nie ma, to wbrew logice i idei wolności jest poświęcanie się w ten sposób. Rand używała także wolności do obrony kapitalizmu wolnorynkowego jako jedynego systemu, w którym człowiek żyje z owoców własnej pracy, a zatem miałby to być rzekomo jedyny system, w którym człowiek może tak naprawdę się realizować i być wolnym.
Idea spełnienia czy też realizacji jest nieco trudniejsza, bo wymaga poznaniu podziału społecznego, jakiego dokonała Ayn Rand w swoich powieściach. Rozróżniła ona ludzi na, i tu posłużę się angielską wersją, first-handers i second-handers. First-handersi to ludzie, którzy żyją dla siebie, a ich poglądy na własną osobę czy charakter nie są uzależnione od tego, kim rzeczywistość chciałaby, żeby byli, ani jak postrzegają ich inni ludzie. Second-handersi to ich przeciwieństwo, a więc ludzie, którzy żyją dla innych, bez jakiejś głębszej samoświadomości. A zatem spełnienie to wybijanie się ponad rzeczywistość oraz ignorowanie cudzych osądów wobec naszych działań i w efekcie także zmienianie otaczających realiów na własną potrzebę. Z kolei indywidualizm jest kojarzony u Rand z samolubstwem, jednak my współcześnie trochę inaczej rozumiemy tę cechę. Dla nas osoba samolubna to egoista i mamy zdecydowanie negatywne skojarzenia z tym słowem, ale dla samej Ayn Rand nie ma nic złego w byciu samolubnym. Dla tej filozofki samolubstwo jest chyba bliższe naszemu polskiemu słowu samowystarczalności, bowiem określa ono człowieka, który żyje tylko dzięki sobie i nie polega na innych, by ci nadali wartość jego życiu i nie oczekuje również tego samego w zamian. Podążanie za wartościami u Ayn Rand ma odbywać się w zgodzie z pogonią za szczęściem, które u Rand stanowi centrum ludzkich zainteresowań. Jednakże sposób, w jaki owe szczęście należy osiągać, musi być uzgodniony z tymi wartościami. Inaczej mówiąc, nie jest ważne, czy jesteś szczęśliwy, jeżeli nie jesteś wolny i niezależny. I przytoczyłem filozofię Ayn Rand nie bez powodu. Stanowi ona bowiem fundament pod postać Andrew Ryana, antagonisty gry, ale nie tylko. Sama gra również wchodzi w dialog z filozofią Ayn Rand i stanowi jej dekonstrukcję, a nawet parodię. I jest to parodia genialna, bo zderza Ayn Rand z rzeczywistością, czyli podstawowym aspektem jej filozofii. A w efekcie tego zdarzenia powstaje humanitarny kataklizm i kompletne wynaturzenie zarówno rzeczywistości, jak i filozofii. No i właśnie mianem wynaturzenia nazwać można by Rapture, czyli miasto będące miejscem akcji gry. Zostało założone przez wspomnianego Andrew Ryana, który tak bardzo nie znosił podatków, że uznał zbudowanie miasta na dnie oceanu i oparcie zasad w nim panujących o filozofię absolutnego braku zasad za genialny pomysł. Oczywiście wszystko trafił szlag, gdy okazało się, że nieskrępowane etyką towarzystwo naukowe, rozwarstwienie społeczne i rosnące zapotrzebowanie na deficytowy towar, jakim był narkotyczny Adam, to przepis na katastrofę.
Kulis tej katastrofy zdradzać nie będę, żeby nie psuć nikomu zabawy, ale wspomnę, że to właśnie efekty tych procesów dziejących się jednocześnie widzimy w grze, a ich kulminacją są wspomniani już w filmie tatuśkowie i siostrzyczki. Obie istoty żyją w symbiozie. Tatuśkowie chronią siostrzyczki, a one w zamian oferują Adam, czyli coś w rodzaju silnie uzależniającej substancji zdolnej modyfikować ludzkie D N A. Pozostali mieszkańcy Rapture daliby się pozarzynać w zamian za odrobinę tego płynu i zresztą dają, bo walki pomiędzy splicerami a tatuśkami możemy dość regularnie obserwować w grze. Siostrzyczki natomiast stanowią centralny dylemat moralny gry. W trakcie zabawy gracz zabija tatuśków, a osierocone siostrzyczki może albo uratować od zgubnego wpływu Adama, albo zabijać. Obie opcje mają swoje plusy i minusy oraz wpływają na fabułę, choć trzeba tu powiedzieć, że w ogólnym rozrachunku ten mechanizm nie zestarzał się zbyt dobrze, a z dzisiejszej perspektywy wydaje się być zbyt zero-jedynkowy. Jak na mój gust brakuje tu odcieni szarości, choć główny dylemat pozostaje w ścisłej zgodzie z przyjętym motywem gry, czyli z dialogicznością wobec filozofii Ayn Rand. No i oczywiście design lokacji został zaprojektowany tak, by maksymalnie wspierać walki z tatuśkami, którzy w tej grze pełnią trochę rolę takich pomniejszych bossów. Nie brak tu zarówno przestrzennych pokoi, jak i korytarzowych, a nawet wielopiętrowych miejscówek, a zatem w toku rozgrywki gracz musi samodzielnie dostosowywać taktykę do okazji. Czasem sprawdzą się lepiej samoprzylepne bomby, a kiedy indziej wykorzystanie nierówności terenu. Tu jednak trzeba wspomnieć, że tatuśkowie nie zawsze dobrze reagują na owe nierówności i zdarzyło mi się zbagować jednego z nich na schodach pomiędzy piętrami większej lokacji. Nie są więc szczególnie mądrzy, co jest do wybaczenia, aczkolwiek jednak dosyć wybija to z imersji. Niemniej samo miasto, jak i cała gra, to przez większość czasu istny majstersztyk imersyjnego designu. Każdy centymetr mapy został dopracowany do maksimum, a jej zwiedzanie daje po prostu mnóstwo frajdy. Poszczególne lokacje sprawiają wrażenie faktycznie użytkowanych przestrzeni i nie są prostymi kopiami siebie nawzajem. W trakcie powtórnego przejścia czułem taki zachwyt nad tymi wszystkimi małymi detalami, że z czystą przyjemnością specjalnie korzystałem z mechanizmów tak przyziemnych i niegórnolotnych jak zwykły efekt spływającej wody po wejściu pod przeciek. A w grze jest tego więcej, bo twórcy nie szczędzili także na oskryptowanych wydarzeniach. Mi szczególnie zapadł w pamięć to z matką z wózkiem z bodaj pierwszej godziny zabawy. W pewnym momencie bohater napotyka postać stojącą nad wózkiem dziecięcym. Jeżeli się do niej zbliży, owa kobieta otwiera ogień z karabinu schowanego w wózku.
Gra w ten sposób daje jasny przekaz. Nic miłego cię tu nie czeka i ta zasada okazuje się być prawdziwa dla całości doświadczenia. Ponadto scena ta przedstawia pewnego rodzaju odarcie z niewinności, które w bystry sposób zgadza się z motywem przewodnim produkcji, co widzimy na przykładzie siostrzyczek. No bo czym jest niewinność, jeżeli nie wrażeniem? A czym jest wrażenie, jeżeli nie podkreśleniem nieobiektywności rzeczywistości? W ten sposób już na poziomie level designu gra po raz kolejny obnaża filozofię Ayn Rand. Resztę nawiązań do postaci filozofki pozostawiam wam do odkrycia, a ja chciałbym powiedzieć jeszcze parę słów o oprawie gry. Złego słowa nie mogę powiedzieć o oprawie audio-wideo, bo ta jest nienaganna. Mieszanina brzdąkającej w tle muzyki z lat pięćdziesiątych, odgłosów środowiska, kroków bohatera i przeciwników, wreszcie szaleńczy bełkot przeciwników i złowieszcze wycie tatuśków. To wszystko razem wzięte robi naprawdę piorunujące wrażenie i chyba dawno nie grałem w tak satysfakcjonującą grę pod kątem dźwięku. Ale warto również powiedzieć parę słów o obrazie. Generalnie to jest całkiem ładnie. Czasami miałem wrażenie, że twórcy niespecjalnie potrafili wybrać pomiędzy realizmem i kreskówkowością, więc wyszedł taki trochę miszmasz, ale jest on jak najbardziej do zaakceptowania, szczególnie że oświetlenie, detale czy zapadające w pamięć widoki zza okien grają ze sobą bardzo dobrze. Wspomnę w tym miejscu jeszcze o remasterze, który miałem przyjemność ogrywać. Generalnie mam zazwyczaj opory przed ocenianiem gry po liftingu, ale tutaj odniosłem wrażenie, że remaster wygląda praktycznie tak samo jak oryginał. Choć oczywiście są różnice. Nowsza wersja ma wyższej rozdzielczości tekstury, bardziej klimatyczne oświetlenie i generalnie sprawia dużo lepsze wrażenie. Tylko że ta gra już przy pierwotnym wydaniu wyglądała dobrze, a remaster tylko podkreślił jej najlepsze atuty. Zanim przejdziemy do podsumowania, chciałbym jeszcze wspomnieć o powstającej filmowej adaptacji gry. Póki co informacji na temat filmu nie ma zbyt wiele, co sugeruje, że projekt znajduje się w bardzo wczesnej fazie. Z tego, co udało mi się dowiedzieć, twórcy po ogłoszeniu swojego projektu długo pracowali nad skryptem, a potem rozpoczęcie praktycznej części opóźnił strajk aktorów w Hollywood. Nie wiemy więc, na której dokładnie części bazować będzie film, ani czy zobaczymy w nim istniejące już postacie, czy może historia dotyczyć będzie jakiegoś zupełnie nowego bohatera. Daty premiery też nie mamy, ale różne źródła podają zakres od końca bieżącego roku do nawet dwa tysiące dwudziestego szóstego i to raczej ta późniejsza granica wydaje się być bardziej prawdopodobna.
Niemniej ja na pewno będę czekać z niecierpliwością. Tak samo zresztą jak czekam na serialową adaptację Fallouta. I swoją drogą dajcie znać, czy jesteście ciekawi naszych wrażeń na temat tego serialu, bo może ugotujemy dla was jakąś recenzję. Wracając jednak do BioShocka, czy wiedzieliście, że ta gra już kiedyś otarła się o ekranizację? Według słów Gore Verbinskiego adaptacja była już blisko etapu kręcenia w późnych latach tysięcznych, gdy Universal Studios anulowało projekt bezpowrotnie. Trochę szkoda, chociaż współczesne ekranizacje gier wydają się lepsze niż te sprzed parunastu lat. Więc kto wie, może wyszło to na lepsze? Chcąc podsumować jakoś całość doświadczenia z powtórnego przejścia gry, ciężko nie uciec mi w superlatywy. BioShock okazał się grą ponadczasową, która broni się świetnie mimo upływu lat. Chociaż nawet niewprawne oko szybko dostrzeże, że to już raczej nie jest świeży tytuł, to w niczym to nie przeszkadza w zabawie. Zagrać w BioShocka warto, bo to kawał porządnej fabuły, wspaniałego lore i świetnej, dopracowanej rozgrywki. I już naprawdę nie wiem, co mógłbym więcej w tym miejscu powiedzieć. Po prostu zróbcie sobie tą przyjemność i zagrajcie w BioShocka. Dziękujemy za uwagę i dobranoc. I jak zwykle dziękujemy naszym patronom, a w szczególności Marcinowi Jastrzębiowi za finansowe wsparcie nas na Patronite.